Siemano kolano widzowie, to ja znowu udało mi się nagrać film ze standoffa najszybciej jak się dało i w sumie nagrałem go w ten sam dzień co ostatni film. Więc no, dzisiaj co? No będę trenować, bo po ostatnim filmie można było zauważyć, że gram jak najgorsze gówno na świecie, ale na tym filmie to się zmieni. Wiecie czemu? Bo jestem spocony, mam takie pachy mokre, że to jest szok. Czuję się jak ulany wujek na urodzinach albo na Sylwestrze. Więc no. Dobra, więc dzisiaj prosta sprawa. Będę trenować bronie, którymi gram, więc na przykład TK 57 nie ma sensu nawet trenować, bo ja tym nie gram. Pompy olewam, tutaj nie muszę, bo wszystko umiem. Kałach i MK bez tłumika. MK z tłumikiem nie gram za często. Wolę tą MK, ale nie wiem czemu. I AWP, ale to będzie największy ból dla oczu, więc zostawię to na koniec. Zacznę sobie z Uspika, Petki i Digla, to będą moje te. Pierwsze tutaj takie test shooty, co nie? Zrobimy to jak? Na ruchome czy na statyczne? Kurwa. <laughs> Średnio, nie wiem. Nie no. Ruchome. Co ja jestem? Pizda? Dobra, zaczynamy widzowie. Oczywiście spróbuję jak najwięcej. O Jezu! Dobra. Dobra. Nie wiem, czy ja w ogóle... Dobra. Ale się rusza tam. Ja w ogóle mam taki celownik, że ja nawet nie widzę głowy. O! Jednak widzę. O! O! No wbiegnij mi w celownik, koleś. Ja pierdolę. Jezu. Jezu. Dobra, o, ale kurwa one shot tutaj poszedł. Dobra, idziemy dalej widzowie. Zanim jakiś debil wchodzi do pokoju. Ci wykła. Spierdalaj. Dobra, gramy dalej. Tutaj headshota dajemy na łeb. Kolejny. Następny. Stoi jak słup obok mnie i nie rozumie, co gadam. Debil. Dobra. Dobra, 14 fragów. Mogło być lepiej. Dobra, wróciłem, wyjebałem mu tam dwa strzały na łeb i się uspokoił i wyszedł mi z pokoju, więc 14 fragów. Pizda, ale dobra. Bo ja się rozgrzewam, więc zobaczycie, jak ja spetki napierdalam. Tutaj patrzcie. Jeden. Drugi. Kurwa, już tak ładnie zacząłem. Trzeci. No ty kurwo. O, dobra. Dobra. Tutaj headzik. W ciało go dobijamy. No to jednak nie był head.
Leży. Nie wiem, w którego kurwa. Palec mnie boli, którym strzelam. Ja pierdolę, dobra, nie strzelam to już. Gra mnie... Wracaj, zdzichu! Ja pierdolę, celownik muszę zmienić. Nie, na następną rundę zmieniam celownik, widzowie. Bo to, co tu tutaj się dzieje, to jest katastrofa. Będę w miejscu stać. Jak ten... Nie do... No dobra. Jeszcze gorszy wynik zrobiłem, no nie najlepiej, ale dobra. Czekajcie, rozciągam palce. Czekajcie. A, dobra, wyjebałem w biurko. Uff, dobra. Okrzyk wojenny. Patrzcie na to. 5 rzędu dam heada. O kurde. O Jezu, dobra. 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 A miałem celownik zmienić. No ja to jednak sam sobie rzeczy nie umiem obiecać. Nie umiem trafić typa, no. Za wysoko, celownik trzymam. Jak to nie trafiło? Nie mają ogolone łby i dlatego to nie trafia. To nie była głowa. Śmieszny żart. Ten jak dodżuje w ogóle. Kurwa. Zbyszek, przestań. No, zjebany. No typie, no. No ja gram na jakiegoś pro playera tam, dobra. Zjebany. Aj! Była prawie 20. Widzicie, z Digla to ja jestem jakiś najlepszy na świecie, no ale trudno. Nie we wszystkim się jest dobrą osobą, dobra. Kałaszek. Oczywiście zostajemy na one... Nie no, dobra, srać na one-tapy. Nie no, one-tapy, żartuję. Jak się wkurzę, to będę walić z procy. Jak się tylko da. Ja nie zadążam na celownikiem. Tym bardziej, że ja puszczam więcej niż jedną kulę. Kurwo! Dobra. A, dobra. One tapy, co nie? Może takiego flika? Op, op, op.
Jezu, no mam tak ręce brudne. A, dobra, 21. Coraz wyżej idę. Dobra. Teraz MK. Dobra, z tej M-ki to ja sobie chyba zrobię wyzwanie. Albo nie bez kamizelek, dobra, <laughs> dlatego tak łatwo. A, jestem dobry. Wow! Ale tutaj poszło. Jak nóż w masło. Aj. Nie umiem utrzymać celownika na dobrej wysokości. Mam jakieś palce nierówne. Aj! 30! Dobra. Koniec tych kurwa zabawek. Dobra. Czy jesteście gotowi na najgorszą rzecz, którą zobaczycie w życiu? Nie no, za WP to nie będzie tak ciężko chyba. Dobra. Let's go. Ja pierdolę. Czemu ja tak robię? Nie jestem w meczu. O Jezu, o Jezu. Dobra. O Boże. Dobra. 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 Gdzie jesteś? A, dobra, tego olewam. Jezu. Dobra. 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 Aj. Aj, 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 aj. Dobra. Dobra. O Boże, tak między dwoma? W meczu jakbym tak zrobił, to by skikowali już dawno. Ale wyczekany. Aj, była tam prawie ładna główka. Jezu, jak mnie fantuje typ. Nie. Dobra, 20. Jest dobrze, jak na osobę, która nie gra AWP w ogóle. Znaczy, no nie gram AWP, ale to no, skinów to tutaj mam za dużo trochę. Dobra. No to co? Wszystkie bronie były zrobione. Ale ja bym się jeszcze pobawił w coś, tylko w co?
A może by tak wziąć? Dobra, to MK z tłumikiem jeszcze zrobimy. Się skinami pochwalę, co nie? <laughs> Bo nie mam co robić, bo ja mam ładniejsze skiny niż skill w grze, ale dobra. Też mam tapiki i zobaczycie. Ale po jednej kuli. A, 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 a. No, fart. No jedną kulę mi ale fart. Wkurzony jestem. Nie no, jak są daleko, to ja nawet nie będę próbować. Jak ja full auto nie umiem prosto strzelić. A, ale fart. Najgorsze jest to, że w meczach to mi siadają te fliki. A na treningu jakoś nie. Bo w meczach to chociaż im głowę widać, jak są daleko, a tutaj nic nie widać. 28. Kurde. Ja pierdolę. Ja się popłaczę zaraz. No czemu ja nie umiem strzelać? Dobra. A sprawdźmy makera. I się oddalę. Na hardcora, co nie idę. Ja nawet z takim celownikiem nie umiem trafić, co nie? No palec mnie boli. Tak go wyginam. Nie no, temu to pewnie włosy tak dookoła ogoliłem, co nie? Ale skupienie. No nie grajcie w dwój... Kurwo! Dobra. I bu! O, i bu! I... Aj. Dobra. 22, no. Nie najlepiej. Okej. Z tego ile mam fragów? O kurde. I to wszystko to były heady. O, widzicie? O, jednak nie. O Jezu. Jezu. Boże. Jeny. O, w końcu, Boże. Od razu lepiej. No.
Jedny, no! Palec mnie boli! Dawaj, wychyl. No i gdzie do mnie? Z czym do ludzi? Jezu, no. Czemu ja nie umiem... Aj, no ta ściana mu... Aj, no teraz timing mu uratował życie. No dawaj, Krystian, 10 fragów chociaż zrób, jedny, no. No Boże, no. Ja ich smyram po tej głowie tam. No nie. No nie! No nie! Tak! Nie! Nie! No nie! No nie! No jest, no dobra. Dobra. Ostatni tutaj pokaz mojego najniższego poziomu. Czekajcie, muszę się rozciągnąć. Ja pierdolę, przecież ja zdycham. Dobra. Czy jestem ready? Nie, dobra. To lecimy. 30 z digla robię. Kuźwa. Oczy mi poleciały gdzieś. Dobra. Nie, dobra. Mają być one shoty, a nie jakieś tam... Jest. No wiedziałem, że go nie trafię. Gdzie on jest? Kuźwa, bez okularów jestem, ja nie widzę nic. Mam oczy w telefonie, ja nic nie widzę. Bo ten celownik mnie jeszcze tak, nie wiem, traumy mi robi dla oczu. Krystian, to tak szybciej celuj, bo mam refleks noba. Jezu no. Ale FPS mi oddajcie. Nie ma tak. Dobra. I pał! A jednak nie. I pał! I pał! 28! Ja pierdolę. Jestem dobry, czekajcie. Celownik muszę <laughs> zmienić, bo tym się nie da. O kurwa, taki kwadrat. O ja pierdolę. Nie, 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 ja tak nie będę <laughs> strzelać. Czekajcie, dajmy wszystko na 0 i trzeba... Kurwa, na 0. Dobra, zróbmy sobie może... To chcemy zamknięte, to chcemy, żeby było małe. Może taki. Nie. Wiem, że nie będę... Nie, nie, jak ja już widzę taki celownik, to ja wiem, co mnie czeka. Bardziej go rozciągnę i bardziej go otworzę. O tak. O kurwa. Dobra, patrzcie na te 30 headów. Za pierwszym razem. Ja pierdolę. No. Chodziło do drugiego, co nie? Aha.
Jak to nie weszło? Nie, dobra, celownik do zmiany. Wracam do kropki. No nie ma jak, no to kropkę. Oddajcie mi. Gdzie on jest? A tu. Ja nie trzymam celownika na poziomie głowy i dlatego trafiam w ciało. Znaczy głowa to też część ciała, ale tak precyzyjnie, co nie? O, tu jesteś. Nie wiem, jak stoję tak bokiem, to nie potrafię. 25, poszło gorzej, dobra. Zobaczycie, kropka mi da siły. To wywalamy. Kropkę na ile zawsze dawałem? Na 9. Kropką zawsze grałem na 9. Ale czekajcie, ja grałem czerwoną kropką zawsze. Ja zawsze grałem... Kiedyś grałem czerwoną kropką. Za czasów jeszcze jak na tablecie grałem, były dobre odcinki na YouTubie. I może ta czerwona kropka spowoduje, że będę najlepszym strzelcem Digla na strzelnicy, na której jestem sam. No, zabrało mi. Ja pierdolę. Nie no, tak z bliska nie umiem trafić. Ej, no nie strzeliło mi! Jak to? Ja pierdolę. Nie! Boże, co ja robię? No to tak daleko jest, że go nawet nie widzę. Ju, dobra. Dobra, bo mi gra zabrała jednego, więc muszę pokazać, że ja umiem zrobić te 29. To się nie liczyło, jak coś. Nie! Znowu mi zabrała. Do powtórzenia. Nie, dobra. Jestem... A, kurwa. Jeszcze raz. Uff, skup się. Ja pierdolę, to żebym się skupił.
Co jest? Nie no, pierdolę. I bam. Dobra. Normalnie było 29, no ale widzicie, że mój ekran robi o tak, z dupy nagle. Ajajajajaj, nie. Ja się nie poddam. <laughs> Muszę zrobić te 30, no. Nie no, 29 chociaż. Ale żeby to była taka runda. Nie no. Czekajcie, no. Bo oczy zamknąłem, nie widziałem, co się dzieje. Przepraszam. Bam. Bam. O kurwa. Bam. Bam. Bam, na farcie. Bam. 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 O! Jest! Dobra. Widzicie? Mówiłem, że umiem zrobić 29. Mówiłem. Kurwa. Jak mówię, to nie kłamę. Patrzcie, 29. Blablabla. Dziękuję. To jakby tak ruchome na szybko. Jak chociaż jednego trafię, to będę szczęśliwy. O kurwa. Jezu. To jest dobry trening na czterów, co nie? Trafiłem. Jezu! No i weź skumaj. Już byłem pewny, że to trafiłem. A! Nie ma. No lewo, prawo, debilu. Skończyły się zabawy.
O kurwa, z P90 to nie jestem najlepszy. Pa, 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 pa. Co jest? Teleportuje mnie. Dobra. A, widzowie. Więc gram lepiej na strzelnicy niż w meczach, ale to jest dosłownie normalne, bo w meczu jak dostaniesz heada przy ścianę, to nie to, że po prostu jesteś chujowy, tylko po prostu, że jesteś najgorszą chujozą w grze. Więc widzowie, no, dziękuję. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Dzień został nagrany w ten sam dzień, co ostatni filmik wyszedł, gdy zagrałem 3 mecze i wszystko przejebałem. Ten film wystawię w następny dzień, więc no, mam nadzieję, że wam się to spodoba. Życzę wam miłego dnia, no i trzymajcie się i do następnego. Psiu, buziaczki.